Cześć, witajcie, z tej strony redakcja Lubie Grać, Masmix i Nekrus.
Dobra, to.
Znowu gramy w grę, którą w sumie, w sumie nie okazała się niczym nowym, a jednak wciąga jak diabli.
Cześć, cześć. O, tak, zgadza się. Przepraszam, przepraszam, zajęty jestem w rozwalaniu wieżyczki.
A kim ty grasz? A, cały czas tym ziomkiem. O, już ją prawie zniszczyliście. To ekstra.
No.
Aha.
Nie grałem przeciwko samym botom, czy mi się tylko tak zdaje?
A nie wiem nawet, wiesz? Yy. A boty nie mają jakiegoś dopisku przypadkiem?
No właśnie, bo mi się wydaje, że mają.
No to nie wiem, może w końcu jesteśmy lepsi.
No bo tak wymiatamy, że wow.
Ty do... O shit, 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 ty z... Aha, dobra, już tu możemy... Aha, to myśmy już dwie zniszczyli? Tak zamówiłem?
No, powiem ci, że zaczynasz nagrywać koniec rozgrywki.
No i dobra. To ten, nie, nie by...
Nie, no nie grałem przeciwko botom, no naprawdę nie.
No właśnie tak coś patrzę.
To będzie Flowers Victory, jak to się mówi.
Ty jak zdąży...
O, ktoś się rozkończył.
O, sz... Dałem laga. A jest achievement za wygranie w przeciągu dziesięciu minut. To wygramy. Ui, wygraliśmy.
Wow!
A jesteśmy...
Osiągnięcie.
No i pięknie. Ja też właśnie dostałem. Dobra. Ty, w ogóle jakieś ligi doszły. Teraz awansowałem do ósmej ligi.
O, mam Genji mam. A ligi nie mam jeszcze.
Rematch to będziemy walczyć z nimi, czy znajdzie nam kogoś nowego?
No dajesz rematch, będzie łatwiej.
<laughs> Nie można iść na łatwiznę. Dobra. Ja grałem...
Coś cię znowu przerwało, kolego, ale dobra.
No właśnie nie wiem, co jest. Dobra.
Zobaczymy. Może to przejściowe problemy. Skąd ty masz internet?
Z G P C. Ale to dzisiaj coś musi być, bo normalnie nie mam, nie ma żadnych problemów.
W ogóle cię teraz nie słychać, powiem ci szczerze. Okej, no to może coś między nami wszystkimi, tak? Może Skype.
No, też możliwe. Nie, no przecież graliśmy ostatnio i tak dalej i jakoś nie było żadnego problemu.
O, teraz jest lepiej, no. Zgadza się. To mówi, że ten... A to szybciutko nam poszło.
Lost Connection to game session. Ekstra. Zaraz będziemy dołączyć do ciebie. Nie wiem, to chyba jednak coś u mnie dzisiaj. Z internetem.
Czekamy. Wysłałem ci zaproszenie.
Czy ja już dałem dołącz, to...
A.
O! Mam, ładuje mi się.
Może ci ci ściągałem jakieś ukryte aktualizacje z Windowsa.
Właśnie wyłączyłem to wszystko. Znaczy dałem, ustawiłem sobie, żeby mnie zawsze pytał, bo właśnie to mnie wkurzało, że coś robię i nagle wyskakuje mi miliard aktualizacji. Ale sprawdziłem i nic nie ma. Na Steamie też mi się nic nie update'uje. No nie wiem, no może coś mają, jakieś prace remontowe czy coś. Dobra.
To masz lokalnego dostawcę, tak?
Nie, U P C.
A, no to super, powinien mieć super internet tak naprawdę.
Ale nie mam żadnych problemów, tylko że zazwyczaj jak są prace remontowe, to dostaję maila, że będą prace remontowe i w tych, w tych godzinach będzie albo odcięty internet, albo właśnie prędkość zmniejszona, czy mogą być problemy.
Aha. Dołączyłeś już?
No, ładuje mi się.
Aha.
Mam, że waiting for other players.
Ja, mi też.
No dobra, bo myślałem, że pytasz się i już biegasz i zabijasz.
Dobra, zrzut.
Dobra. O nie, to jest ta hardkorowo szybka mapa.
Szybciutko w dół.
Pię, pię.
Lecę do sklepu. Dobra, dajemy. Rywa. No to dobrze.
No. A dzisiaj widziałem, czytałem o... Kurde, jak to się nazywało? Google Fragbite? Coś takiego. Ziomek osiągnął siedemset mega na liczniku, nie? Testu łącza.
A tak, Fire, y, Fibrę go, Google.
Yy, to właśnie ja... No właśnie, ja normalnie aż mi oczy wyszły, nie? siedemset mega i pięćset uploadu, nie?
Światłowód.
To przecież to jest... Co z tym robić? To strona, to film ci się nie, nie, nie zdąży zapisać na dysku, nim tylko będziesz miał, czy cokolwiek innego. No ale pięknie. A
O, ale im pojechałem.
no to jest, to na tej mapie grałem takim ziomkiem, tam nie wiem, czy odblokowałeś już wszystkie postaci. To tam jest taki ziomek, co ma kotwicę zamiast ręki. I on na przykład właśnie tą kotwicą może bardzo mocno, bardzo mocno przyciągać i zadać duże obrażenia. I nim właśnie tu grałem. Co tu się działo? Naprawdę, to jak czterech... O, kuźwa. Tak.
Trzymaj się tam, zaraz wracam. A, musiałem się trochę...
Ja bo byłem se u góry zwiedzić, ale się okazało, że tam się nie wchodzi. La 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 la. La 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 la.
Dobra, dajemy, dajemy. Wieże nam atakują.
Tak, dobra.
Już chwilę mnie nie ma i już wszystko na mnie rozwalone. Co to ma być?
Bo jeszcze się nie obkupiłem i mają tego... Tego wieśniaka, co leczy. Czekaj, tym się cofało do bazy shiftem.
A, shit.
A, przepadłem. Chyba. Nie, jednak nie. Udało mi, udało mi się przeżyć.
Gincie!
Dobra. Kupię sobie zaraz coś ekstra.
O, marnie to widzę.
Dobra, zwiększyłem sobie życie. I git. Ja jestem w pełni, w pełni, że tak powiem, zaszokowany to nie, ale w pełni zadowolony z tej gry. Nie, nie spodziewałem się, że taka platformóweczka może być taka dobra.
O, jest zdecydowanie wymiata.
No. No właśnie, wypadałoby podziękować Techlandowi za ten, za, za grę
Zgadza się.
w materiale. To dziękujemy Techlandowi, jeśli kiedykolwiek to obejrzy.
O, mam nadzieję, że pani Ania czasami nas ogląda.
A pani Ania, spoko. A jak wygląda pani Ania?
Tak.
Ty, zabiłeś kogoś?
Nie mam pojęcia, jak wygląda pani Ania. Zabiłem kogoś, zgadza się.
Ja przepadłem. No i moje...
Wysadziłeś się?
Zapomniałem, że mi zabiera życie. <laughs>
Oj, oj, oj. Szybki powrót.
Ta, no już właśnie spadam. Tararara.
Mam sporo pieniążków.
A coś się szykuje, ten? Coś jakiś...
Gizgier?
No.
Sądzę, że przyjdą teraz. No. Ja bym chciał, żebyś zrobił z tej gry, którą ci dałem ostatnio, jakiegoś nagrania jeszcze.
Tego co mi dać. A, nagranie.
Eee, no.
Dobra, dobra. Nie ma sprawy. No mówię, teraz tylko jeszcze jutro mam taki zapierdziel ostry. No i później mogę usiąść, nie? Tam bez problemu.
Wiesz, moje nagrania nawet nie są recenzją, bo tam za krótko trochę na recenzję, ale...
Znaczy wiesz, no... Mogę se pograć, coś o niej powiedzieć, nie? Po prostu i wrzucę to ten.
No.
Wrzucę to po prostu do ładnego działu. Dziękuję. Ale tam jestem hardcorem. Wbiłem się prosto pod wieżę. Wrzu-
I nie ma wieżyczki. Ach, je, ha, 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 ha. O, bo mnie to zaraz.
Co to jest? O shit! To au, atakuje! W ogóle ostatnio grałem przeciwko temu ziomkowi, co ty masz. On ma ten laser taki, co mierzy.
No.
I jak mnie to wkurzało. Uciekałem od niego i zawsze dostawałem na samym koniuszku tego lasera. Było tak po prostu...
No niestety, to jest potęga. Pod tym względem.
A też do nich. Nie będzie nim dobrze grać.
Jest taki defensywny trochę, bym powiedział.
No, bo on mocno, on mocno, wiesz, od tyłu może tym laserem cisnąć, nie? Tam naprawdę. Tylko on się dobrze skok skoksa. No i mnie odepchnęło gówno.
Dziękuję. Zabili mi mojego przeciwnika. Oszusty.
No, patrz.
Nie! Jebut, jebut.
Ahaha! Pięknie.
Nie, to nie ty go zabiłeś, tylko ja.
Jeszcze tego, jeszcze tego. Ja wiem, no ale...
<laughs>
Się cieszę ze szczęścia drużyny.
Ti, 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 ti.
O, o!
La, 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 la. La, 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 la.
Gra mi się zawiesiła.
A to pech. A, w końcu nie mam problemu dzisiaj.
O nie! Nie, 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 tak dobrze mi szło.
Na pewno kar karta ci się właśnie spaliła.
Program M S przestał działać.
A faktycznie.
Nie, karta mi się nie...
Z zostałeś ten, zamieniony na bota.
Czekaj, wyślij mi zaproszenie.
A. La, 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 la. Zaproś do gry. Zostało wysłane.
Widzę.
Że gra stwierdziła, że bot byłby lepszy.
No może tak. Dobra, włączam się. Już niedużo czasu zostało. To się musisz uczyć.
Dobre jest też to, że szybko mega ten, nie ma problemu ze znalezieniem gry. W sumie dajesz ready i już masz grę.
Kind to just... No, nie ma wolnych slotów. A.
Jak to nie ma? Nie ma? Nie no, bot. Nie to włączyłem. Bo... Kurde! No i wio stąd. A teraz dostałem po dupie. No i jak? No jest.
To daj mi jeszcze raz zaproszenie.
Dwóch botów jest. No chyba, że bota już się nie da, ale to by było głupie.
Nie, da się.
No właśnie, bo ostatnio też tak coś było, że zaproś do gry. To jest zaproszenie zostało wysłane. No mamy dwóch botów. Znaczy po jednym tam i po drugim tam.
No, failure to join game session, no and out free slots. O, niestety.
Aha, dobra. To właśnie, właśnie teraz... Yy, właśnie teraz ktoś zastąpił boty.
A, no tak, oni się widocznie ładowali.
Czekaj, tak? Czy ja się pomyliłem? Nie, no właśnie ktoś zastąpił boty.
No trudno, tak się żyje.
Ja nie wiem, no mówię ci, same, same problemy. Człowiek chce spokojnie nagrać, pograć i nic.
No nic, to graj, to graj, ja sobie pogram w coś innego.
Na, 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 na.
Będę tylko na części materiałów, więc pozdrawiam wszystkich. Się będę rozłączał, pójdę porobić coś innego. A jak coś, to zgadamy się później.
No, to jak, jak skończę, to ten, to... Kurde, wystrzeliło mnie, shit. To dam ci znać.
Dobra. No to see you, hej, hej.
No, na razie, trzymaj się.
Hej.
No i shit. Tak oto zostaliśmy sami. Ale nic, radzimy se. Nie problem to. Prawda, filmik jeden był, no ale jak to widać, złośliwość rzeczy martwych sprawia, że Pięknie. Dobra. No, telepnij się. Za dwieście dwadzieścia coś można zakupić. Increase damage. The size of rage. No, dawaj jeszcze kosteczkę. Solarisa, dobra, okej. Okay. No tak ładnie poszło na początku, a teraz co? No tak wolę. O shit! A, mogę sobie tak ładnie odnowić życie, no dobra. Tak zrobimy. Tak, kliknęliśmy. Dobra. Sobie parę jeszcze musimy zdobyć. My turret is under attack. Akake. No mam sześć jeden, moglibyśmy coś tam zrobić. Tym. Tak, ekstra. Pieniążki do mnie. No wyłącz się. O. Pięknie.
Tym, tym, tym. No, cofaj się szybko, szybko, szybko. Ekstra. To niech będzie. No jeszcze się wyleczymy do końca. Hop. Wii, wygrana! Pięknie, druga z rzędu. G G. Good luck, have fun. Space. Tu mamy. Increase the amount of... Aha. Tego to raczej za mało. No way, shit. No to... Hmm, no to dzięki wam bardzo. Jak to, dziękuję, dziękuję za rozgrywkę Mass Mix z tej strony. Zapraszamy oczywiście na stronę i też żegnam was w imieniu Nekterusa. Trzymajcie się i do zobaczyska.